Cześć, witajcie, ja nazywam się Robert Mazurek, witam Was serdecznie na kanale Mr. Akumulator. Kolejny test akumulatora w obudowie L3, będzie to ukraińska Amega w serii 5, czyli według mnie chyba takiej najciekawszej, najbardziej wyważonej serii z oferty producenta, bo nie jest to akumulator, który bardzo mocno odjechał kosztowo od serii 3, a też nie jest to siódemka, która w poprzednim teście wcale jakaś tam ultra rewelacyjna nie była, jak sama nazwa wskazuje. Na warsztat biorę akumulator w obudowie L3, czyli będzie to 74 Ah. Zobaczcie, jak wyglądały parametry tego akumulatora, a na samym końcu zobaczymy, jak wyglądają parametry na tle poprzedników w konkursie. Akumulator wziąłem z magazynu, ważył on 18 416 gramów. Przy napięciu 12,75 V generował z siebie 761 A według normy EN. SOC, czyli poziom naładowania 100%, SOH poziom sprawności akumulatora 100%, rezystancja wewnętrzna 4 mOhm. Taki akumulator podłączyłem pod kulona, 16 V napięcie, 15 A natężenie, maksymalne oczywiście i czas na naładowanie tego akumulatora do 16 godzin. Ile akumulator wykorzysta, tyle jego. Po takim naładowaniu ubytek wody był bardzo znikomy w tym akumulatorze, tylko 2 gramy, bo waży on 18 414 gramów. Przy napięciu 12,92 V, jest to napięcie 24 godziny po odłączeniu od prostownika. Akumulator generuje z siebie 733 A według normy EN, jeżeli chodzi o zdolność rozruchową. SOC poziom naładowania 100%, SOH 100%, poziom sprawności akumulatora, rezystancja wewnętrzna 4,2 mOhm. Tak naładowany akumulator odczekuje sobie 24 godziny i po 24 godzinach podłączam go pod rozładowalnicę Alpha Bat Pro i ten akumulator obciążony 25 amperami w czasie 112 minut spada na nim napięcie do 10,5 V i na tej podstawie można przeliczyć, oszacować pojemność wyrażoną w amperogodzinach według normy C20 na 69,7 amperogodziny. Ten akumulator nie ma tych 74, które ma zaznaczone na etykiecie, to jest tylko 94,1% mojej deklaracji. Mając tak rozładowany akumulator, oczywiście muszę go naładować, bo za chwileczkę, jak już wiecie, czeka go próba mrożenia i ten akumulator podłączyłem pod kulona, napięcie 16 V, maksymalne natężenie 15 A. Jeżeli chodzi o czas, pozwalam temu akumulatorowi i kulonowi, aby ta para pracowała ze sobą maksymalnie do 24 godzin. Po tym jak kulon przestał pracować, akumulator odczekał sobie w okolicach 2 dni i po tych 2 dniach mamy napięcie na akumulatorze 12,89 V, prąd rozruchowy 725 A, SOC, czyli poziom naładowania 100%, SOH 100%, 4,2 mOhm rezystancja wewnętrzna i ten akumulator postawiony na wadze po tych dwóch ładowaniach waży 18 382 gramy, czyli łączny ubytek z tego akumulatora to 34 gramy wody po dwóch ładowaniach. Mając już gotowy akumulator do próby 24-godzinnego mrożenia, wrzuciłem go do mojego zamrażalnika. 24 godziny później na zewnątrz akumulatora widzę temperaturę minus 23 stopnie Celsjusza i ten akumulator po 24 godzinach mrożenia w tym zamrażalniku ma napięcie 12,72 V, generuje z siebie prąd rozruchowy 410 A według normy EN, poziom naładowania SOC 100%, SOH poziom sprawności spada do 56%, rezystancja wewnętrzna w tym akumulatorze wynosi 7,5 mOhm. Ten akumulator w ciągu jednej minuty byłem w stanie zmierzyć pod kątem elektrycznym, co słyszeliście wcześniej, i udaje mi się go podłączyć pod alfabata, obciążyć go prądem o natężeniu 25 A. No i ten akumulator pracuje krócej niż jedną minutę. 0,3% oszacował tylko pojemność tego akumulatora. Dlaczego tak słabo? Pytacie mnie w wielu odcinkach, opowiem to w takim specjalnym, dedykowanym odcinku, na czym polegają reakcje elektrochemiczne i dlaczego w zimie są one zdecydowanie wolniejsze. I ten akumulator odczekał sobie jeszcze jedną godzinę, pozwoliłem mu odtajać, czyli to, o czym Wam mówiłem, akumulator czasami zamiast męczyć, odpalać, lepiej wnieść do domu, choćby na tą godzinę. I po tej jednej godzinie ten akumulator obciążony prądem o natężeniu 25 A rozładowuje się już przez 66 minut, co stanowi 62,1% jego pojemności, czyli tak zmrożony akumulator po godzinie w ciepłych warunkach ma pojemność 45,99 Ah, czyli 46 Ah. No a teraz zerkniemy, jak wygląda porównanie tego akumulatora na tle tych poprzednich. Tak wygląda cała tabela wszystkich akumulatorów, ale zróbmy to na poszczególnych, popowiększajmy odrobinkę, żebyście widzieli więcej. Jak do tej pory była Centra, Amega trójka, R1 Energy na odlewanych płytach, Amega 7, Banner i teraz Amega 5. Ten akumulator, jeżeli chodzi o te takie parametry na ciepło, to co widzicie w tym miejscu, 733 A, przyzwoity wynik powyżej tego, co jest na etykiecie. Jeżeli chodzi o rezystancję wewnętrzną, dość podobnie, najniżej miała siódemka i najniżej miała centra. Jeżeli chodzi o wagę, solidne 18 kg, także w miarę przyzwoicie ten wynik, chociaż no, R1 to wiadomo, nasza zdeklasowała wszystkich, Amega 7 ważyła troszeczkę więcej, także te 18 kg jest całkiem, całkiem niezłym wynikiem. Pojemność 112 minut na ciepło nie jest jakimś tam rewelacyjnym wynikiem, bo Amega trójka miała więcej, Amega 7 miała więcej, także ta Amega 5 jakoś tak na tym tle nie wypada nadmiernie różowo. W przeliczeniu na amperogodziny jest to na ten moment najsłabszy wynik.
Jeżeli chodzi o wyniki na zimno, to 410 amperów jest normalnie takim w miarę przyzwoitym wynikiem, bo więcej miała tylko i wyłącznie Centra i więcej miała Amega 7. Rezystancja dość podobna jak u innych. Sprawność była najniższa tego akumulatora w porównaniu do pozostałych, bo tylko 56% na zimno. Jedna minuta, czyli w miarę podobnie jak Banner, dość krótko wytrzymał ten akumulator. Jeżeli chodzi o próbę rozładowania po tej jednej godzinie 66 minut, no słabszy był tylko Banner o 2 minuty, ale na tle 82 minut Centry czy 78 minut Amegi 7 to dość słabo. I ostatnia kolumna do porównania. Bardzo duży plus dla tego akumulatora, posiada dostęp do elektrolitu. Jeżeli chodzi o produkcję tego akumulatora, akumulator został zmontowany w 220 dniu 2021 roku. Zarówno kratka płyty dodatniej, jak i kratka płyty ujemnej są odlewane grawitacyjnie, solidne, grube, ciężkie kratki. Utrata wody 34 gramy po tych dwóch ładowaniach, w miarę nie najgorzej, bo zobaczcie, że siódemka straciła 118 gramów. Największa strata w tej topowej Amedze 7, zaś Amega trójeczka tylko i wyłącznie 28 gramów na tym tle. Wyniki jakie są, widzi każdy z Was. Jeżeli chodzi o metodologię, jeżeli chodzi o sposoby pomiaru, wielu z Was zarzuca mi, że robię to źle, że oni by to zrobili o wiele lepiej, że powinienem robić to tak, siak i tak dalej. Nie zwracam zupełnie na to uwagę, bo nawet jeżeli moja metodologia jest niewłaściwa, to pamiętajcie, że w każdym z tych testów stosuję te same narzędzia, te same warunki, takim samym próbom poddaję wszystkie akumulatory i jeżeli Wam się nie podoba ta część pomiarowa, to skupcie się tylko i wyłącznie na różnicach, bo różnic nie da się oszukać, czyli konkretnych wyników i różnic pomiędzy jednym i drugim. Pamiętajcie, te same narzędzia, te same warunki. Nawet jeśli się nie zgadzacie z narzędziami, z warunkami, to stosując te same narzędzia i te same warunki do różnych akumulatorów o wspólnym mianowniku, tak jak w tym wypadku obudowa L3, wyniki mamy jak na dłoni i nie da się dyskutować z finalnymi wynikami, a w zasadzie bardziej z różnicami pomiędzy akumulatorem X, Y, Z. Co do Amegi decyzję podejmijcie sami. Ja jeżeli mam wybór pomiędzy trójką, siódemką a piątką, zawsze do tej pory polecałem piątkę, ale po tych wynikach, jeżeli chodzi o pojemność na ciepło, na pewno skupię się troszeczkę mocniej na tym akumulatorze, choć pamiętajcie, że akumulatory na grubych odlewanych płytach bardzo często swoje takie prawdziwe, totalne parametry pokazują w drugim, może w trzecim cyklu, choć zastanawiające jest w tym akumulatorze to, że parametry, jeżeli chodzi o rozruch, od pierwszego zmierzonego 761, drugiego po doładowaniu 733 i trzeciego po drugim doładowaniu przed mrożeniem 725 lecą w dół. Rezystancja tak samo, na wyjściu wynosiła 4 miliomy, a już na zakończeniu 4,2 przed włożeniem do zamrażalnika. Ja na podstawie tego testu na pewno solidniej przyjrzę się piątce, bo była to seria, którą do tej pory dość mocno polecałem. Przeprowadzę kilka jeszcze testów i badań, no i zobaczymy, co z nich wyjdzie.
Jeżeli film się podobał, pamiętaj, aby zostawić lajka. Jeżeli tematyka kanału Ci odpowiada, pamiętaj, abyś subskrybował. Jest to bardzo ważna informacja dla mnie. Jak przyciśniesz sobie dzwoneczek, to będziesz wiedział i będziesz miał powiadomienie zaraz o nowym filmie. Pozdrawiam serdecznie ze Szczecina, trzymajcie się, cześć.